Witamy bardzo serdecznie. Ze mną jak zwykle Kuba Górski.
A ze mną jak zwykle Ryszard Karcprowicz.
Bardzo mi miło. Słuchajcie Państwo, dzisiaj temat zupełnie inny. Do tej pory rozmawialiśmy na temat sprzętu, czyli gramofonów, magnetofonów, wzmacniaczy, radiomagnetofonów, dokładnie.
Radiomagnetofonów
Dzisiaj będziemy rozmawiać o taśmach, o taśmach i o kasetach, o taśmach szpulowych i o taśmach kasetowych.
i kasetach.
Tak naprawdę najpierw yy, były taśmy szpulowe, taśmy kasetowe yy, weszły do ogólnego, jak to się mówi, użytku w momencie, kiedy wyprodukowano pierwszy magnetofon kasetowy, czyli mniej więcej chyba lata siedemdziesiąte.
Tak. Nie, nie, nie.
Prędzej?
Pierw, tak, pierwsza kaseta datuje się na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok.
Rozumiem. Dokładnie, ale tak naprawdę Polska, jako Polska, produkowała magnetofony yy, kasetowe w latach, no myślę, po siedemdziesiątych, po...
siedemdziesiątych, na początku lat siedemdziesiątych.
Dokładnie. I tutaj właśnie mamy różne, yy, różne kasety, różniste, tak.
Różne, różniste.
Na, yy, I tutaj najbardziej chcieliśmy pokazać yy, kasety polskie produkowane przez... Yy, Polska miała praktycznie dwóch producentów.
Tak.
I to są?
Jeden główny i jeden, y, co bardziej kasety importowe, ale to potem, jak dojdziemy do tego rozdziału.
Rozumiem, czyli Stilon Gorzów i
Tak. To były zakłady, y, przemi-, tak, zakłady Stilon w Gorzowie i zakłady Superton, y, w Szczecinie.
w Szczecinie, Wiskord tak zwany, tak.
Tak. To były w, y, zakłady w Szczecinie, y, w tym, w Gorzowie nazywały się, y, zakładami włókien chemicznych Stilon, Chemitex Stilon.
Dokładnie. Rozumiem. No tam swego czasu wiem, że też yy, yy, Gorzów produkował i filmy, yy, do, kas, tak dokładnie.
Tak, robił też kasety wizyjne.
Yy, my na dzień dzisiejszy, bo widzę, Kuba, przyniosłeś jakieś tutaj książki. Powiedz mi, co to są za książki?
Tak. Y, to są książki.
Bo my opieramy się w większości na yy, wydaniach i tu jest jedna...
Tak. To są, o, to są dokładnie dwie takie same książki, tylko ta jest bardziej rozbudowana.
Okej.
Sama książka to jest książka kasety magnetofonowe i magnetowidowe, y, która została wydana około roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego i autorami są Barbara Iwanicka i Edmund Kortowski.
Okay. Rozumiem. I tak jak mówiłem, bardzo ciekawa książka.
To jest bardzo ciekawa książka i jest bardzo polecana przy obcowaniu z kasetami. Jest tam bardzo wiele fajnych terminów technicznych wyjaśnione, sama mechanika kasety też jest wyjaśniona i sam zapis magnetyczny.
Rozumiem. Okej, dobra, wracamy do tego, co my tu mamy. Kuba yy, przywiózł tutaj swoje kasety, ja troszeczkę yy, swoich mu tutaj podałem, wzięliśmy takie, no i również taśmy. Czyli może Kuba, zaczniemy najpierw od taśm szpulowych.
Tak.
Bo niestety taśmy szpulowe, jak to się mówi, były w użyciu dużo wcześniej od kaset.
Mhm. Tak.
I mamy tutaj pełną gamę. Mamy kasety polskie, mamy kasety rosyjskie, mamy kasety enerdowskie.
Enerdowskie.
I powiedz mi tutaj, co to są za kasety, po kolei.
Znaczy, jeżeli mówimy...
Nie kasety, tylko taśmy.
Tak.
Przejęzyczyłem się.
Jeżeli mówimy o polskich, to pierwsze taśmy Yy, produkowały zakłady yy, Techfilm w Warszawie.
O, proszę, a słuchaj, no my mamy tu taką właśnie jakąś taśma magnetyczna i tu jest coś napisane. Czy to jest nie czasem ta taśma właśnie, która była produkowana przez warszawskie y, zakłady? Czy raczej?
Dokładnie to.
Dokładnie to. I mamy taką jedną właśnie taśmę,
Proszę bardzo.
która była produkowana i to jest taki unikat, bo tak naprawdę nie wiem, yy, wygląda to mniej więcej w ten sposób, prawda? I mamy tutaj napisane.
I warto wspomnieć, że te taśmy były produkowane już od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku.
Proszę bardzo.
Jeszcze pozwolę sobie wspomnieć, że pierwsze taśmy były wyprodukowane jeszcze przed wojną. Tylko że były na innym podłożu w ogóle.
No dobrze, ale...
Pierwsze taśmy to były taśmy papierowe, które były pokryte tynkami żelaza.
Mhm. Rozumiem, ale powiedz mi, to były nośniki do, do dźwięku?
Tak.
Do dźwięku, rozumiem. Czyli podejrzewam, że gdzieś do jakichś rozgłośni radiowych yy, były nie nagrywane, ale były nagrywane prawdopodobnie.
Nie tylko.
Okej, dalej, co my tu jeszcze mamy? Bo tu jest też taśma, z tego co wiem, o której wspominałem, to jest dwie tak.
Tak. Mamy tutaj dwie nawet.
Yy, ona jest pod nazwą Foton, bo tak jak Państwo wiecie, yy, kupowało się kiedyś yy, klisze tak zwane z Fotonu.
To są... Tak. Tak.
I to jest dokładnie, yy, dokładnie jest to yy, taśma yy, szpulowa produkowana przez Gorzów, Stilon, Stilon Gorzów.
Tak. Przez, za, przez zakłady Stilonu.
I to też jest dość stara taśma, z tego co wiadomo.
Tak.
Nie wiem, z jakich to jest lat, bo ty jesteś bardziej zorientowany.
To jest, myślę, początek lat siedemdziesiątych.
Rozumiem.
Koniec sześćdziesiątych, ale mamy też taśmę jedną z pierwszych Stilonu. Taśmę taką.
A właśnie, tą taśmę kupiliśmy, dostaliśmy razem z Tonet.
Razem z magnetofonem Tonet.
I to jest naprawdę taśma, która jest taśmą bardzo starą i ona była, tak jak mówię, a Tonetka była produkowana od sześćdziesiątych lat.
Od sześćdziesiątego drugiego.
Także prawdopodobnie to jest taśma z tych lat.
To jest... Tak, jakoś tak.
Generalnie nasza tonetka jest z sześćdziesiątego piątego roku. Właśnie na filmie będziemy...
Cena sto pięćdziesiąt złotych za taśmę.
No tak, ale tak naprawdę patrząc na taśmy, nie wiadomo jaka tam była, jakie tam były relacje zarobkowe.
Mhm.
Nie? Generalnie mamy cenę sto pięćdziesiąt złotych. Tak?
Dosyć fajne jest otwarcie tej taśmy, jak, prawie jak pudełko papierosów.
Okej. No właśnie.
I tak wygląda szpula.
I tak wygląda szpula. Szpula ma tego typu, bo one tam się troszeczkę różniły.
Tak. To jest szpula tak zwana piętnastka.
Dobra, Kuba. Piętnastka dokładnie, bo generalnie do tonetki chyba większe nie wchodziły, prawda? Piętnastki, piętnastki.
Nie, do tonetki wchodziły.
Tak, no większość tych magnetofonów kiedyś y, to były małe te, te szpule.
Tak.
Właśnie, czyli to jest tak, wracając jeszcze, czyli tak, ta taśma jest taśmą jedną z pierwszych.
Warto też wspomnieć... No, no. Tak.
Potem następna taśma to prawdopodobnie...
To właśnie... Nie, najpierw były te, potem te Potem weszły podobne.
Czyli ta jest jeszcze starsza?
Tak.
Czyli z jakich lat ta taśma może być? Bo ona jest w bardzo ładnym stanie.
No, tam może być z lat pięćdziesiątych nawet.
Tak mówisz?
Tak.
Aż mi się nie chce wierzyć. No możliwe.
Skoro były produkowane od pięćdziesiątego drugiego roku.
No ale wiesz, Made in Poland, tutaj to tak mi się wydaje, że to chyba jest świeższy temat.
Nie, raczej nie.
Nie? Okej, dobra, Kuba, ty...
Jeszcze fajne jest to, tutaj jest pewien tekst w środku.
A właśnie, to przeczytaj, co tu jest napisane.
Instrukcja użytkowania taśm magnetofonowych produkcji zakładów włókien sztucznych Stilon. Taśmy magnetofonowe typu T A i T A K, przecinek P A i P A K stosuje się do magnetofonów amatorskich o prędkości przesuwu taśmy cztery przecinek siedemdziesiąt pięć centymetra na sekundę, dziewięć i pół centymetra na sekundę oraz dziewiętnaście przecinek pięć centymetra na sekundę.
Okej.
Taśmy typu T A i T A K są na podłożu acetylocelulozowym, a P A i P A K na podłożu poliestrowym. Taśmy magnetofonowe typu T A i T A K, P A i P A K nawijane są na szpule z tworzywa sztucznego o następujących średnicach w centymetrach siedem i pół, dziesięć, trzynaście, piętnaście i osiemnaście. Strona czynna taśmy jest nawinięta do wewnątrz, co odpowiada ustawieniu głowic w magnetofonach. Przy odwrotnym położeniu taśmy nagrywanie i odtwarzanie jest niemożliwe.
Niemożliwe. No to jest oczywiste. Ale widzisz, zauważyłem tu jedną rzecz. Pokazali taśmę, mówią o taśmie siedem i pół centymetra.
Tak.
Ty taką taśmę miałeś, ale po prostu komuś pożyczyłeś i nie masz w tej chwili.
Tak, jeszcze nie zdążyłem jej...
Generalnie, yy, bo mówię, wielkość szpulki, my mamy chyba dziesiątkę. To jest właśnie standardowa dziesiątka, ale były taśmy, to jest dziesiątkę, były mniejsze, czyli o dwa i pół centymetra mniejsze.
Jeszcze mniej.
Myślę, że te taśmy to były jakieś tam taśmy demonstracyjne, które, bo dokładano do...
Tak, to tamte małe taśmy były też między innymi taśmami demonstracyjnymi do magnetofonów między innymi typu Uwertura.
No tak, ale widzisz, tu mamy też taśmę tak zwaną yy, demonstracyjną i tylko to jest dziesiątka.
Demonstracyjny.
I tu widać, że ta taśma była razem z magnetofonem dwadzieścia cztery zero zero, tak?
Nie, nie, to jest, to jest typ taśmy.
Czy co to jest? Ach, typ taśmy, okej.
Tak.
A i tu jest określone. I co to na tej, to jest, ty masz tą taśmę oryginalną? Czy to już jest, i co tu jest za test?
Tak.
Co tu jest? Pewno kanał lewy, kanał prawy, tak?
Tak, tak.
Zgodność fazowa, znamy te. Yy, tam bardzo często pan Sznuk, pan Sznuk to czy, ty, cytował.
Tak.
Także to była taka taśma testowa, którą y, dostawało się z magnetofonami szpulowymi.
Hmm?
Okej. Dobra. I co teraz dalej możemy powiedzieć? To są, to są y, taśmy tak zwane polskie.
Tak. Dalej z polskich taśm na, w okolicach przełomu albo w połowie lat siedemdziesiątych y, te, licencję na produkcję taśm zakupił Stilon od Agfy.
Mhm. No coś takiego było, wiem.
I na niektórych właśnie taśmach z tego okresu, jak widać, jest na dole Agfa Gevaert License.
Mhm.
Rozumiem, czyli to już były, a jakościowo były lepsze, bo...
Tak, były lepsze. Zdecydowanie.
Ale na szpulce nie jest napisane, tylko na
Nie, na szpulce jest normalnie Stilon.
Stilon. Okej, to już jest ta nowsza, bo widać już te kształty tej szpulki są zupełnie inne od tego typu.
Tak.
Czyli to są te pierwsze, pierwsze ten szpuleczki. Okej. Dalej mamy tak zwane taśmy enerdowskie. Czy jeszcze coś o taśmach polskich?
Jeszcze, jeszcze o taśmach polskich mamy też tak zwane taśmy osiemnastki.
Okej. No tak, to już były w nowych magnetofonach.
Tak.
Tak jak y, Dama Pik, y, Uwertura.
Ale co ciekawe, do magnetofonu Melodia też można używać taśm osiemnastek.
Tak?
Tak. Są przystosowane do odtwarzania właśnie taśm osiemnastocentymetrowych szpul.
Mówisz o melodii, bo melodia było, tak jak y, na filmach o magnetofonach, y, rozmawia...
Tak. Jak widać, do tego jest jeszcze oryginalnia folia, worek foliowy.
Tak, bo jak Państwo oglądaliście nasze filmy o magnetofonach, y, to tam pokazywaliśmy melodię, powiedzmy piosenkę, bo melodii nie mieliśmy, piosenka jest takim unikatem, na pewno jeżeli Państwo nie oglądaliście, to polecamy ten film o polskich magnetofonach zakładów radiowych Kasprzaka.
Tam pokazywaliśmy piosenkę.
Dlatego no, postanowiliśmy również nagrać o taśmach do tych magnetofonów, bo było to bardzo ważne, no bo co jest ważny magnetofon, jak nie ma taśmy?
Tak jest.
Dokładnie. Dla...
No i jeszcze tych naszych taśm Stilonów było jeszcze kilka rodzajów też.
Mianowicie.
Mianowicie główne rodzaje to były A N dwadzieścia pięć i A N trzydzieści pięć.
Co to jest, powiedz mi te symbole, bo nic mi to nie mówią. Zwykły śmiertelnik uważał, taśma szpulowa to jest taśma szpulowa.
Tak.
Prawda? Co to jest? To N?
Y, taśma y, A N to jest taśma niskoszumowa.
Okej.
I dwudziestka piątka była bodajże grubsza od trzydziestki piątki. Trzydziestka piątka bodajże to była tak zwana long play taśma.
Rozumiem, czyli podejrzewam, bo tu jest napisane, że to jest tylko do celów amatorskich, prawda?
To była taśma długogrająca. Tak.
A to prawdopodobnie to, co ty mówisz, to może były te...
Nie, to właśnie były nasze. Może gdzieś tu jest nalepka. Na pewno na którejś z moich była taka nalepka.
No tak, ale mówimy, że do celów studyjnych były inne taśmy. Do...
Tak, były i Stilon też je robił.
Rozumiem, ale te, które są tutaj, to są y, taśmy ogólnego stosowania, które były dla zwykłego śmiertelnika.
Mhm.
Dla...
Taśmy radiowe Stilonu miały bodajże oznaczenie R pięćdziesiąt.
A widzisz, to jest też ważne.
Nie wiem dokładnie, bo nigdy ich nie widziałem, widziałem je tylko kilka razy na Allegro, ale mi się wydaje, że to były taśmy R pięćdziesiąt.
Okej. Dobra, czy jeszcze coś o polskich taśmach szpulowych? Bo mamy tu jeszcze taśmy tak zwane niemieckie, enerdowskie. No bo wiadomo, w tamtych czasach mieliśmy Niemcy zachodnie i wschodnie.
Hmm?
Większość tych taśmy, które, taśm, które były sprzedawane w polskich sklepach, to były nasze stilonki yy, i były tak zwane taśmy Orwo.
Tak.
Również pojawiały się taśmy z bloku wschodniego, czyli radzieckie. A powiedz mi, czy Czesi produkowali taśmy?
Tak, robiła Tesla bodajże.
Ale nie mamy tych taśm, nie?
Nie.
Nie mamy, okej.
Znaczy ja nie jestem pewien, czy robili. Na pewno wiem, że były sprzedawane szpule z, pod nazwą Tesla. Nie wiem, czy były też taśmy produkowane przez nich.
Rozumiem. Mhm. Okej. Dobra, czyli co?
Taśm czeskich jeszcze nigdy mi się nie udało.
Dobra, czyli co? Już o polskich taśmach myśmy powiedzieli wszystko, teraz może pokażemy.
No, tak z grubsza tak.
Okej. To są taśmy Orwo. I co ty możesz na ten temat powiedzieć?
Tak.
Bo z tego co wiem, taśmy Orwo charakteryzowały się y, troszeczkę innym kolorem y, tego, tego, tej taśmy.
Tak. Tak.
One były,
Mam tutaj gdzieś taki egzemplarz, który miał inny kolor taśmy.
bo wiem, że one były na wierzchu ciemne.
O, jest.
Okej.
To jest tak zwana taśma y, Orwo dwukolorowa. Czyli podłoże magnetyczne ma w kolorze brązowym, a taśmy nie ma...
A pokażmy bliżej to do kamery.
Tak.
Okej. Czyli tak jak widać, z tej strony jest ciemna.
A taśmy...
Po przekręceniu mamy kolor tak jak standardowo.
Tak.
Czyli ta część była częścią ciemna, była ta, co dotykała do głowicy, była tak zwana jasna, a ta pod spodem była ta, która od zewnętrznej strony.
Brązowa. Tak. I bardzo chwalone są te taśmy Orwo właśnie tego typu.
Powiem Ci jedną rzecz. Owego czasu na jakimś kanale oglądałem człowieka, który ze względu na brak dzisiejszych taśm tnie taśmy wizyjne.
Tak. I to dzisiaj nawet może być też bardzo popularny zabieg.
Tylko o co chodzi? No z tego co wiem, taśmy wizyjne były taśmami chromowymi.
Taśmy wizyjne. Tak.
A teraz jak wiemy, będziemy mówić później o kasetach i to jest bardzo ważne, jest inny y, tak zwane napięcie podkładu, prąd podkładu, czyli korekcja.
Prąd podkładu. Oraz korekcja.
Dokładnie. I teraz y, zakładając taką taśmę chromową, y, czyli nawijając na szpulę taśmę wizyjną, bo oni tą taśmę y, wizyjną, akurat my mamy taśmy wizyjne, y, no to jest na przykład taka fajna mm, kaseta V H S C. To jest mniej więcej wymiar tego, czyli yy, z tym, że mi się wydaje, że tu mówimy o kasetach yy, tych, które były w studiach, które oni tą z dużej szpuli, ale generalnie ona jest o yy, dwa razy chyba yy, szersza, prawda?
Hmm?
Od normalnej, od normalnej yy, yy, taśmy.
Tak. Często przy właśnie kasetach wizyjnych można je ciąć albo na dwie normalne taśmy, albo jeśli się ma taśmę jednocalową, taką już stosowaną w studiach nagraniowych, można ją ciąć na cztery.
Mhm. Rozumiem. Okej. No to jest akurat taka ciekawostka, którą kiedyś gdzieś zobaczyłem na jakimś, na jakimś filmie, że ze względu na to, że tą, tą, tych taśm nie ma, ktoś mia, ma dostęp do taśmy dźwiękowych, tak?
Tak. Tak.
Czy wizyjnych.
Nie pamiętam już, ale...
Dokładnie. Cią, tną na, na części i nawijają na szpulę.
Tak, jeszcze warto wspomnieć, że standardowa taśma magnetofonowa jest, ma wymiary sześć i trzy milimetra, jest taka szeroka.
Mhm.
A i to jest tak zwana jedna czwarta cala.
Okej, no wiadomo, że wiele tych taśm... Mhm. Rozumiem. Również bardzo ważną rzeczą na większości taśm tych nowszych była końcówka rozbiegowa i końcówka w połowie metaliczna.
Tak.
Powodowało to, dokładnie, powodowało to, że tak jak nam pokazywaliśmy na magnetofonach, yy, w momencie kiedy dochodziło do tej metalicznej taśmy, styki się zwierały i rozłączał się nam yy, przewijanie.
Mamy też tak. O ile, oczy-, o ile oczywiście same styki były sprawne, nie były brudne.
Ten system, dokładnie, że sprawne, tak, bo w niektórych magnetofonach te styki nie działały i one tam przelatywały, natomiast przy wolnym odtwarzaniu, bo mieliśmy właśnie na filmie przy oto tej damie pik, że podczas odtwarzania, dochodząc do końca taśmy, magnetofon nam się rozłączał, prawda?
Tak.
No i to jest też taka ciekawostka, że na tych taśmach dużych były takie końcówki metalizujące, które rozłączały podczas przewijania i podczas odtwarzania. Okej. Czyli co? To mamy... A, bo tu jeszcze mamy ciekawą rzecz.
Jeszcze mamy tutaj ciekawą rzecz. Taśmę radziecką.
A no właśnie.
Nawet dwie.
Dwie taśmy radzieckie.
Jedna taśma to jest jedna ze starszych taśm radzieckich.
Yy, powiedz mi, z jakich to może być lat?
Począt... Ta taśma, no mi się wydaje jeszcze tak z, z początku lat siedemdziesiątych może być.
Okej.
To jest właśnie taśma Lenta. Znaczy nie.
Ale powiem Ci jedną rzecz. Ja zauważyłem po odwinięciu, ona jest też ciemna. Odwijmy tą rozbiegówkę, bo ona jest bardzo czarna taka.
Nie, ona jest w tym samym kolorze po obu stronach.
Ale z dwóch stron, prawda?
Tak.
Ale jest ciemniejsza od tych naszych, bo nasza jest takim...
Tak, one miały po prostu... Yy, inny może był pigment zastosowany do barwienia taśmy, tak mi się wydaje. Albo po prostu inne tlenki były.
Ale ciekawy jestem jakościowo, bo ja tak powiem naprawdę, pamiętam z, tym, tak, z tamtych czasów, to jednak myśmy uważali, że te stilonki były dużo lepsze od taśm Orwo. Chociaż tu są podzielone zdania.
Nie, właśnie jest na odwrót, że Orwo były lepsze od Stilonu.
Tak uważasz?
Tak.
No ja tak podchodziłem owego czasu w tamtych, że jednak Stilon, Orwo, no być może, że wiesz, no jednak
Y, taśmy Stilonu po latach strasznie pylą.
pylą.
Tak, y, nośnik się po prostu odkleja od tego podłoża poliestrowego i osadza się na kołkach prowadzących taśmę, na głowicach. Z taśmami Orwo nie ma takiego problemu.
No tak. Ale widzicie Państwo, powiem jedną rzecz. W dziewięćdziesiątych latach, kiedy weszły już nośniki C D, wszyscy mówili, że C D są, yy, po nagraniu płyt C D, one są wieczne. Mogą leżeć dziesięć, dwadzieścia, sto lat i będą chodzić. I co? Okazało się, dzisiaj mamy dwa tysiące pierwszy rok, dwudziesty pierwszy rok, czyli dokładnie mamy y, mniej więcej trzydzieści lat, jak weszły płyty C D.
Dwudziesty pierwszy. No więcej nawet.
Y, no, abstrahując od tego, co tak naprawdę y, ten, kiedy ludzie zaczęli y, kasety, taśmy szpulowe, jak to się mówi, y, wrzucać do lamusa i powiedzieli, że a taśma szpulowa, to ona nie będzie chodzić, Yy, tatek. No i co? Okazuje się, że mamy taśmy z lat siedemdziesiątych, sześćdziesiątych, wrzucamy je na magnetofony szpulowe i one normalnie pracują. Wiadomo, że jakość y, tamtych urządzeń y, nie była taka jak nośników C D, ale one pracują.
Tak, ale to też sta- głównie y, jakość odtwarzanej taśmy po kilkudziesięciu latach zależy też y, od warunków, w jakim była przechowywana.
One mogą... Mm, mm. Dokładnie, no bo większość taśm zawsze były wkładane w woreczek foliowy i do...
No nie zawsze. Tylko jak, przewa- przeważnie jak były nowe, to były woreczek, ale potem gdzieś ten woreczek się gubił i tak.
Ale polskie... To znaczy ja powiem Ci tak, ja mam taśmy, to są właśnie taśmy i większość taśm jest wszystko w woreczkach foliowych. I to samo mam z kasetami wideo. Jeżeli kasety wideo, yy, stare V H S-y w miejscu są suchym, przechowywane, to one chodzą do dnia dzisiejszego.
Mhm. Tak. I to praktycznie bez żadnej straty jakości.
Rozumiem. I teraz, tak jak mówię, no zobaczcie Państwo, yy, nośniki C D, yy, one się utleniają, yy, ta folia z tych chodzi i nie, niekiedy działają. Okazuje się, że bierzemy po pięciu latach płytę, yy, czy z muzyką, czy ze zdjęciami, okazuje się, że one nie chodzą, nie działają.
No to też zależy właśnie, czy jest porysowana, czy nie. To wszystko zależy od stanu przechowywania.
No tak, ale widzisz, w momencie, kiedy one się utleniają, te płyty C D, ten nośnik i to wiesz, no też trzeba o nie dbać, ale generalnie mówimy, że one są wieczne, bo tak było powiedziane owego czasu, jak weszły płyty C D. Że...
No nie powiem, mam wiele egzemplarzy płyt C D jeszcze z lat osiemdziesiątych i one pracują bez szwanku praktycznie.
Tak, ale powiem Ci, pierwsze płyty były dużo lepsze, bo ja na przykład mam jedną z pierwszą płyt zespołu Dire Straits, to chyba ostatnio kupowałeś taką płytę czarną, to była, bo generalnie w dziewięćdziesiątych latach nie każdą firmę było, nie każdego wykonawcę było stać na nagranie płyty C D.
Hmm?
Tłukło się płyty czarne, potem stwierdzono, że <coughs> albo kasety.
Albo kasety.
I, I tutaj one chodzą rewelacyjnie. Natomiast te nowe płyty już tak nie chodzą, uważam. Ta trwałość ich jest gorsza. Wracając teraz do taśm. Czy o taśmach szpulowych powiedzieliśmy, o których tu mamy wszystko, ale tu jeszcze mamy jedną rzecz. Nie powiedzieliśmy o taśmach tak zwanych yy, tego typu.
Tak. Tak, dużych.
Co tu możesz na ten temat powiedzieć?
Ogólnie duże taśmy y, miały szerokość szpuli dwadzieścia sześć i dwie dziesiąte centymetra.
Okej. No i w większości te właśnie szpule były montowane do magnetofonów tego typu. Mamy tu taki magnetofon, nie wiem, Państwo oglądaliście na pewno, jak nie, to będziecie mogli obejrzeć o magnetofonach. Mamy tu takiego fajnego Akai, bardzo podobnie, podobne te taśmy były też do magnetofonu typu koncert.
Koncert.
Dokładnie i tak naprawdę do koncerta były produkowane, czy to chyba też Polska robiła te, te szpuleczki. To jest właśnie typowa, typowa taśma od magnetofonu koncert, aczkolwiek pasuje to do Akai, bo to jest standard.
Tak, tak, to jest właśnie szpula unitrowska. Tak.
Yy, owego czasu te taśmy yy, były produkowane jako standard do magnetofonów wyższej klasy.
Mhm.
Typu jak Koncert, Akai, Revox, yy, tych wyższych półek, Sony, no firm było bardzo dużo i, i tego.
Sony.
I tak to właśnie wyglądało. Do tego jeszcze były specjalne naby.
Naby.
My tych nab nie mamy, dlatego mamy na razie założone. A, a tu jest ciekawostka, to są właśnie też taśmy Orwo. Orwo.
Tak. I to są właśnie taśmy na szpulach osiemnastkach też.
Dokładnie, osiemnastka, które były, można było założyć do magnetofonu typu Dama Pik zero pięć, dokładnie, uwertura, o, yy, nie weszły do uwertury?
Dama Pik, N dwadzieścia cztery zero pięć. Nie, do uwertury już by nie weszły. Do, do uwertury wchodzi tak jak w zetkach maksymalnie.
Piętnastki? Rozumiem, również tam mamy takiego Akai, tu znowu Akai mamy, o którym żeśmy mówili, już te taśmy nie wchodzą.
Nie.
Mimo tego, że to jest sprzęt wyższej klasy, ale widzicie Państwo, niestety one tutaj zawadzają, więc one nie wchodziły. Także te taśmy były do określonych magnetofonów. No i również, tak jak pokazywaliśmy poprzednio, taką ciekawostkę pokażemy magnetofon Philips, który miał taśmy typowo dziesiątki. Jeżeli chciało się odtwarzać, to były dziesiąteczki, ale można było trzynastki, tak, bo one wystawały, ale w tym momencie tu mamy szpuleczkę.
Można było też zrobić trzynastki.
O, nie, to jest nie, to jest piętnastka.
To już jest piętnastka.
Mamy tu trzynastkę gdzieś?
Mamy oczywiście.
No to otwórz szybciutko trzynastkę, pokażemy, jak to wygląda. W każdym razie też ciekawostka, też jest na tym filmie. O, i to jest Orwo, widzę. Bo charakterystyczne Orwo, te w miarę nowsze, miały takie mm, dwa tylko ten.
Tak, to jest o
O, i tutaj na przykład taka wystawała, z tym, że już nie można było zamontować do tego tej pokrywy.
pokrywy.
Także to jest taka ciekawostka. Magnetofon też fajny, sześćdziesiąty pierwszy rok. Pokazaliśmy go na właśnie filmie o magnetofonach yy, szpulowych. Także to jest taka ciekawostka. Pokazaliśmy od, od taśm malutkich, bo to jest akurat dziesiąteczka, ale tak jak mówiliśmy, były yy, produkowane siedem i pół, były produkowane dziesiątki, były produkowane jakie potem? Trzynastki.
Trzynastki, piętnastki i osiemnastki.
No i potem już w magnetofach wyższej klasy o wymiarze dwadzieścia
dwadzieścia sześć i dwie dziesiąte milimetra.
dziesiąte, dokładnie.
Jeszcze zapomnieliśmy o jednej taśmie radzieckiej mojej, która ma nawet datę produkcji wytłoczoną.
A no właśnie. O proszę.
Yy, naklejka głosi, że to jest partia numer sto cztery yy, z augusta, yy, z tego, z września siedemdziesiątego siódmego roku.
To tak trochę już po rusku, po Augusta, tak? Po rusku trochę gawarisz, tak?
I do tego, tak, i do tego, i do tego też jest instrukcja do tej taśmy.
Malczyk. O proszę, a czy ty umiesz po rosyjsku czytać, czy to będziesz mówił?
Znaczy, średnio bym coś tam przeczytał.
No to bardzo proszę, bardzo proszę, proszę o instrukcję w języku rosyjskim, Kuba.
No ale tak średnio czytam.
No dobra, Kuba, no dawaj.
Instrukcja po... Nie, no to bym musiał sobie normalnie na kartce wypisywać wszystko, że tak.
A nie, nie, Kuba, ja myślałem, że teraz, bo wiem, że wszyscy dzisiaj angielski, za naszych, ja może bardziej po rosyjsku, ale już nie będę sobie przypominał, bo y, języka naszych, języka, jak to się mówi w tamtych czasach, naszych przyjaciół yy, Nie chcieliśmy się uczyć.
Tak, tak. Przyjaciół.
No, także dobra, jest kaseta, jest w języku rosyjskim, yy, taśma, taśma. Yy, także tak to wygląda.
Właśnie to jest też jeden z wielkich problemów taśmy, że ona się po prostu sama potrafi odwinąć.
Kuba, zwijamy to, jedziemy dalej z, yy, z tak zwanymi yy, kasetami.
Kasetami.
Czyli tak jak Państwo widzicie, to były taśmy szpulowe. Ale słuchaj, no tu jeszcze jest ciekawa rzecz, jeszcze wspomnę. sto mil.
Szpulki, tak.
sto mil, czyli to nie są taśmy, tylko sto mil. Ten sto mil, który produkował prawdopodobnie opony.
Opony.
sto mil Olsztyn, z tego co mi jest wiadomo, produkował szpulki tego typu. Ja tu mam chyba jeszcze taką czarną szpulkę i też pod nazwą gdzieś tutaj.
Tak, któryś jest taśmy.
Także y, to były jakieś kooperacje, ale wspomnijmy o jeszcze ważnej rzeczy.
Projekt.
Były też taśmy produkowane przez Tonsil.
Hmm, znaczy nie, same szpule były po prostu z Tonsilu, tak.
Szpulę, tak? Bo ja mam taką szpulę gdzieś, czy ty masz, z napisem Tonsil, bo mnie to trochę zaintrygowało, że y, mamy szpulę z taśmą z napisem Tonsil.
Yy, tak, mam.
Także jeżeli chodzi o taśmy, dwóch polskich producentów, czyli Szczecin i Stilon Gorzów.
Stilon produkował tylko taśmy szpulowe, a Wiskord robił tylko magnetofon.
Aha, kasety.
Tak, kasety.
Okej, dobra. Czyli co, odstawiamy trochę na bok te y, taśmy, tak żebyśmy tutaj mieli, y, jak to się mówi, lepszy dostęp i wchodzimy teraz w tak zwane taśmy kasetowe, czyli w kasety.